Jak włączyć automatyczne tworzenie powiązanych zapisów VAT dla rachunków do pojazdów w Rachmistrzu i Rewizorze nexo, nexo PRO? Ewidencjonując rachunki dotyczące kosztów eksploatacji pojazdów, nie trzeba każdorazowo dodawać powiązanych zapisów VAT ręcznie. Program może tworzyć je automatycznie. W tym celu przejdź do modułu Ewidencje dodatkowe, Konfiguracja i odszukaj parametry eksploatacji i rozliczeń pojazdów. Kliknij Popraw, aby przejść do trybu edycji ustawień. Zaznacz opcję Automatycznie twórz powiązany zapis VAT dla rachunku do pojazdu. Możesz również wskazać domyślny rejestr VAT dla powstających zapisów. Zachowaj ustawienia, klikając Zapisz. Od tego momentu, wprowadzając rachunek po dokonaniu wyboru pojazdu, zapis VAT powiązany z dokumentem zostanie utworzony automatycznie.